No hej, dawno mnie tu nie było, y, a trochę się zmieniło. Nadal piszę powieść, ale, ale ta powieść, no to nadal jest saga rodzinna. Powiem tak w skrócie, na czym to polega. Otóż, tak w skrócie, to powieść ma tytuł Saga rodu Kłyczko. I e, w powieści występ, no powiedzmy, że powieść jest mm, o katolicko-prawosławnym małżeństwie Zofii i Igorze Bohdanowiczu Kłyczko. No i mm, to katolicko-prawosławne małżeństwo to ono, no powiedzmy, że to jest małżeństwo z przeszłością. No. I, ale oni są zgodni. I nad ich, ale nad ich małżeństwem wiszą ciemne chmury. Nie mogę powiedzieć, mm, na czym to polega, ale tak, nad ich małżeństwem wiszą ciemne chmury. Powiedzmy, że nad tym katolicko-prawosławnym małżeństwem będą, no, pewne osoby będą próbowały im przeszkadzać. Ona ma na imię Zofia i jej ojciec jest prawosławny. On ma na imię, no, jeszcze nie wiem, ale Aleksandr, czyli Sasza, albo Igor. No, jedno z tych dwóch. Jeszcze nie wiem. Ojciec Zofii jest prawosławny. Jej mogę tylko powiedzieć, że jej rodzice nadal będą razem, a co do jego, to jeszcze nie wiem. A w ogóle nadal podoba mi się Przemysław Gintrowski. No, to tyle. A ta powieść to nadal będzie seria. No.
Każdy ten będzie miał tytuł Saga Rodu. I mm, każdy tom będzie pisany w formie trzecioosobowej. Będzie jeden paragraf na każdą postać. No. Mm. To chyba tyle, co mogę powiedzieć. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Kocham Was.